Przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Jakże pragnę, żeby już zapłonął. Chrzest mam przyjąć, jakiej doznaję udręki, aż to się stanie. Czy myślicie, że przyszedłem dać ziemi pokój? Nie, powiadam wam, lecz rozłam. Odtąd bowiem pięcioro będzie podzielonych w jednym domu. Troje stanie przeciw dwojgu, a dwoje przeciw trojgu. Ojciec przeciw synowi, a syn przeciw ojcu. Matka przeciw córce, a córka przeciw matce. Teściowa przeciw synowej, a synowa przeciw teściowej.
Z rewolucją francuską przyszła do Francji bardzo ostra fala laicyzacji. Próbowali na przykład usunąć niedzielę z kalendarza, tworząc dziesięciodniowe dekady zamiast tygodnia, aby ludzie nie gromadzili się w kościele w Dzień Pańskim. Święty i gorliwy kapłan z Bordeaux z Francji, błogosławiony Józef Chaminade, energicznie reaktywował sodalicje mariańskie, wołając głośno, i czytam: gromadźcie się w kongregacji, w sodalicji, congregamini, to jest łaciny, congregamini, żeby iskry, które to wielkie zło rozproszyło, połączyły się i utworzyły tylko jeden płomień, a ogień miłości by zapłonął na nowo z całą swoją siłą. Jest to jedyny ogień, który nie spala. Jego skutek jest tym lepszy w miarę jego rozpalania się. Ojciec Chaminade miał natchnienie od słowa Jezusa w dzisiejszej Ewangelii. Przyszedłem rzucić ogień na ziemi. I jakże bardzo pragnę, żeby on zapłonął. Wtedy święty kapłan napisał do papieża tamtego czasu, żeby położyć potężną tamę zalewowi zła. Niebo mi natchnęło na początku tego stulecia, żebym się starał u Stolicy Świętej o dyplom misjonarza apostolskiego w celu ożywienia lub ponownego rozpalania wszędzie Bożej pochodni wiary. Dlatego też reaktywował sodalicję. Pragnął, cytuję, ukazać wszędzie wobec zdumionego świata imponujące masy chrześcijan, katolików w każdym wieku, każdej płci i każdego stanu, którzy zjednoczeni w specjalnych zrzeszeniach będą praktykować bez zarozumiałości i bez ludzkich względów naszą świętą religię w całej czystości jej dogmatów i moralności. To sodalicja. Słowa Pana Jezusa mobilizuje dalej sodalicję, aby ponownie rozpalały wszędzie Bożą pochodnię wiary. Szczęść Boże!